Siema, siema, więc wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Obyczaj i dzisiaj sobie zagramy w Resident Evil cztery Część Demo, oczywiście Resident Evil cztery Remake. Zostawcie łapkę w górę i suba, to my zaczynamy. Po prostu będę pomijał cutscenki, bo po co oglądać. <clears throat> Jak ktoś mnie jeszcze nie zna, albo kojarzy skądś, to tak, to jestem ja, aktualny myślnik Obyczaj Games Plus, to jestem ja. I wybaczcie za mikrofon, że brzmi, jakbym gadał przez mikrofalówkę, ale to, no to nie jest moja wina, bo... No bo tak. Taki mam po prostu mikrofon. Tem, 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 tem. Się tylko kabel poprawia, dobra. Tu, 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 tu. Będzie mi się trochę mylić ze szóstką. <laughs> Bo będę chciał kopać, a nóż będę wyciągał, także no. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Pyk. Tutaj zabijemy sobie zombiaczka. No nie, w sumie nie, nie musimy. On tu pobiegnie do mnie. No, my nie musimy w sumie go zabijać, zapomniałem. Tutaj dwójkę też nie musimy zabijać, bo jeden jest w środku tego pokoju. Dobra. Jest dobrze. Jest dobrze. Także możemy grać dalej. I szczerze wam powiem, <clears throat> że Resident Evil cztery była moja ulubiona gierka. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę sobie nagrać pełną wersję gry, ale oryginału, bo jeszcze nie mam pieniędzy na pełną wersję. Wiem, miałem gierkę, ale niechcący, niechcący usunąłem i no nie wyszło tak, jak chciałem. Dlatego wybaczcie mi. No i czekajcie, bo... No dobra, bo mi się zepsuł ten kwadrat od jakiegoś czasu i nie mogę normalnie ładować. O, i znowu nie mogę załadować. No. A można mieć jedenaście naboi. Więc muszę sobie tego pada naprawić. Znowu są w ogóle jakieś problemy z tym padem. No nie wiem, to jest z grą ledwo co go na gwiazdkę już, są małe problemy. Gin.
Dobra. No i znowu nie mogę naładować. O. Mamy pułapkę. I tutaj mamy zombiaczka. Six seven. Ja szczerze mówiąc, szczerze mówiąc to te, te six seven to mnie tak denerwuje. Ja czasami sobie używam tak dla beki. Jest ja muszę walnąć kuźwa, żeby przeładować. To jest takie porąbane. No mówię, ten kwadrat jest jakiś, nie wiem, rozwalony po prostu. <clears throat> Dobra, my jesteśmy już w wiosce. I chyba sobie tak, pójdziemy zabić tego. Mm, kurde, mówcie, jak on ma? Piłę łańcuchową. Tak chyba zrobimy. Zostawmy te innych. Tych innych. Tu, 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 tu. Spoko. Fajnie, że dla siebie. A oni chyba też mogą swoje pułapki wchodzić, czego to nawet sam nie wiem. Okej. Nie. Dobra, nice. Dobrze. Idziemy teraz tam. Do tego domku. Co jest? Babcia tu weszła. Ja nie wiedziałem, że oni tu mogą wchodzić. Tak bez pytania. <laughs> W oryginale no to nie mogą wchodzić. No chyba, że jakimś cudem się na górze pojawią. Kolejny, nie. Dobra, na górze się z nimi rozprawię. Teraz nie mam czasu. Dobra.
Że to sobie wszystko uszykuję, tak jak chcę. Nie tak, kurczę. O, to było zawsze moje ulubione nastawienie. Żeby sobie tak ustawiać. Tylko sobie... Kurde. Ja naprawdę ja muszę mocno klikać, żeby to zrobić, nie? Idzie tu? Idzie. No nie mogę... Boże, nie mogę naładować. Już nie mogę naładować. Kurde, te lagi. Czy ja mogę to sobie naładować? Dziękuję. Dobra. Ja tam wracam. Kurde, zapomniałem, że nie mam tego. Wypadł. Ała. Szybko, szybko, szybko. Ja pierdzielę, te podpowiedzi to szybko działają, nie? Ała. No wywalać. No, no wywalać stąd. No to za świnia. No i znowu umrę tej, nie? Tak jak było w pierwszym. Tak jak pierwszy raz grałem. O, wypadł, dziękuję.
Przeładujmy. Tak by the way, w oryginale tego zombiaka nie było w tej wiosce. On się bardzo późno po pojawił. On się chyba w drugim rozdziale pojawił, jak pamiętam dobrze. O, spadł, bardzo dobrze, good boy. No i po co tu podeszłeś? Aha. Chodź. Nie mogę, nie mogę ładować. Ty świnio. Giniesz za to. Kurde. No dobra, trudno. I tak jest dobrze. Obejrzyjmy sobie tą końcową cutscenkę. Także, widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodobał. Dwie łapki w górę i wlatuje kolejny filmiczek z tej gry. Może coś ogarnę na przyszłość, żeby był lepszy mikrofon. Chyba że znajdę jakąś gąbkę i będę pluł do mikrofonu, żebyście lepiej mnie słyszeli. Także ode mnie to na tyle. Trzymajcie się. No i co? Na raziko!
Where's everyone going? Bingo?